Jestem dużym optymistą, że nasza giełda, nasza grupa kapitałowa może się mocno wpisywać w cały proces transformacji energetycznej. Widzimy, że kierunek wyznaczony transformacji w stronę odnawialnych źródeł energii jest na pewno kierunkiem prawidłowym i nasza praca codziennie wkładana, obecne produkty lub produkty, które oferujemy już od wielu lat, które są na rynku giełdowym, to chociażby rejestr świadectw pochodzenia, rejestr gwarancji pochodzenia, które wspierają już rozwój sektora OZE od wielu, wielu lat, przynajmniej 15 lat, są tymi mechanizmami potrzebnymi, które dopełniają tą usługę i produkty, które są potrzebne do rozwoju tego sektora. Przed nami jeszcze wiele wyzwań, którym chcielibyśmy sprostać, oczekiwaniom nowego sektora. Dlatego też konsultujemy z naszymi uczestnikami rynku. Powołaliśmy odpowiednie zespoły do spraw OZE, z którymi rozmawiamy na temat produktów, które powinny znaleźć się na rynku giełdowym, aby ten rozwój wspierać. Mówimy tutaj o indeksach, które w niedalekiej przyszłości, pewnie jeszcze przed wakacjami, będziemy chcieli zacząć publikować. Mówimy o nowych formach zabezpieczeń. Trzeba spełniać różne pewne wymogi techniczne, organizacyjne oraz kapitałowe, żeby wejść na giełdę, ponieważ na giełdzie działają firmy profesjonalne, które się tym trudnią. Natomiast jeżeli firmy są mniejszych gabarytów, nie chciałyby spełniać tych wszystkich reżimów, nazwijmy to, i zasad, żeby wejść na rynek bezpośrednio, oferujemy współpracę z naszymi partnerami. Na giełdzie funkcjonują 4 domy maklerskie. PGE Dom Maklerski, mamy Respect Towarowy Dom Maklerski, mamy Bank Ochrony Środowiska oraz Noble Securities. Są to 4 bardzo profesjonalne domy maklerskie, które funkcjonują z nami od wielu, wielu lat i które pomagają nam w obsłudze właśnie podmiotów nie tylko tych małych, ale również tych większych. Więc bardzo mocno zachęcam do skorzystania kontaktu bezpośrednio z giełdą i z izbą na stronie internetowej tge.pl i irgit.pl. Mamy jedno wspólne biuro, które obsługuje członków w zakresie giełdy i izby. A jeżeli będą Państwo zainteresowani zafunkcjonowaniem na rynku za pośrednictwem domu maklerskiego, prosimy o kontakt bezpośrednio z domami maklerskimi, które są dzisiaj razem z nami na konferencji.